No siema tęczowe świry. Dzwoni telefon. Naprawdę? Typowo w Simsach. No nic, zaczynamy dzisiaj, bo nagrywam to oczywiście, nie wiem, pół godziny przed montażem, więc musimy się pośpieszyć z nagrywaniem. Więc od razu przejdźmy, zobaczmy, co się dzisiaj wydarzy, no i pokażę wam, jak umeblowałem pokoje Gerardów. Jestem przeklęty, jeżeli chodzi o te komunikaty po prostu z tych durnych telefonów, tych simów. Więc tak, pokoje wyglądają w taki sposób. One są po prostu kopiami. Ewentualnie widać, że są jakieś tam akcenty, które się różnią, więc tak, no nie wiem, możecie sobie teraz strzelać, który jest kogo, macie sekundę, sekundę minęła. Więc tak, to jest pokój Gerardy, jakieś czarne biurko, to jest chyba właśnie z tego magicznego dodatku. I ciemno oczywiście u nich w kolorach, tu jest trochę wampiryzmu wrzucone, bo bardzo dużo tych elementów jest z wampirów, zresztą tutaj widać te nietoperze na tej tapecie, fototapecie. I na ziemi też jest... Boże, przestańcie dzwonić! Więc też jest tutaj właśnie ten motyw z wampirów, a reszta to jest po prostu kopia. Chciałem, żeby mieli chociaż jakieś, wiecie, biurko. Bo te pokoje są o dziwo ciasne. Muszę jakoś tu przemyśleć to jakoś inaczej. Chyba będzie się szykował kolejny remoncik. A, ty idziesz do pracy. No to pograliśmy. Pograliśmy, rzeczywiście pograliśmy. Gerard powinien zaprosić kolegę ze szkoły o imieniu Bartosz. Okej, zobaczmy, co to będzie. Wrócili w ciuchach, więc to już wiecie, jest jakiś plus. Gdzie ten Bartosz? Okej. Nie ma Bartosza. Spoko. Zobaczę w ogóle w kontaktach. Może jest ktoś rzeczywiście. Bartosz.
Brune.
A jest, rzeczywiście jakiś. Figura jest po prostu nieziemska. To jest po prostu jakieś piekło. Dobra, ale tam pogadaj sobie, nie wiem, o byle czym. A my teraz musimy zająć się aspiracjami, bo musimy je szybko wykonać, bo przecież one są tylko na etap nastolatków. Dobra, moja droga, ty potrzebujesz mieć 3 nastoletnich przyjaciół, jesteś tylko głodna. Okej. I trzeci poziom charyzmy. No okej, to ćwiczymy charyzmę. Ćwicz przemowę, jak tylko zjesz.
Oh, Zoo.
Kurs samodzielności. Trzeci poziom umiejętności gotowania i posprzątaj znowu. Nie wiem, może znowu możesz to pranie zrobić w sumie. Why not? To pranie jest zawsze dużo.
Oh, Arm Boyle?
Boże, mam czasami ochotę wejść w te wszystkie rodziny i tych simów ponaprawiać. <laughs> Ale zanim bym każdą rodzinę teraz oblukał, to by zajęło mnóstwo czasu.
Saba Umbris.
A nie wiem, czy mi się chce. Może na jakimś live'ie?
Mimlet.
Byśmy coś takiego zrobili? Możecie pisać, czy jesteście chętni, by taki live powstał, w którym będziemy po prostu odwiedzać.
Shiba, Shiba. Stop. Unasig Shimaraga.
Nie odwiedzać, tylko wchodzić w każdą rodzinę do kasa
Cebu?
Zaliczy się? Zaliczyło się. I będziemy sobie, wiecie, zmieniać te rodzinki. Gdzie jest kot? Aha, tu się rozłożyła. No dobra, w porządku. Trzeci poziom umiejętności gotowania. To wiesz co, możesz nawet wyrzucić to zepsute jedzenie, a potem podać jakąś co ja chciałem powiedzieć? Kalatkę? Kolację. Makaron z serem czy coś. Zastanawiam się, co to za fanfary, a on to coś włączył. Okej, Gerarda, jak ci idzie? I cyk. Będzie trzeci poziom, na pewno, przy tym jednym gotowaniu praktycznie, bo mało jest tego punktu do nabicia, więc będziemy szli w kolejny poziom. A nie zrobiło się? O nie. A nie zrobił, zrobił. A dziwnie wyglądało. Dobra, pierwszy krok wypełniliśmy, teraz mamy kolejny krok, ale oczywiście jest, cały czas się wyświetla, że 1 na 3. Okej.
Mobsy Cobbla.
Zarób swoje pierwsze 1000 simoleonów, znajdź pracę na pół etatu i napraw lub ulepsz obiekt.
Wangle Fruit Deuce. Vombu.
No to co? No to praca. Tu nie ma co się zastanawiać. Na pół etatu, tak? Musi to być praca. A tobie, Gerarda, jak idzie, zanim on zje, to ja tu u ciebie zajrzę.
Malene Quimba Reginu.
Dobra, będziemy miał za chwilę drugi poziom i z tych przyjaciół musimy cię zdobyć.
Runa.
A to nie będzie raczej trudne.
Brunch.
Przyjaciółka, Antoni, znajomość, znajomość.
Bakel. Punky <laughs> Wibisu.
Z kuzynką w sumie mogłabyś się spiknąć.
Bimazash.
A, dobra. Praca na pół etatu kariery, zajęcia pozaszkolne. A, to są te prace. No to co? O, do fast fooda go zatrudnię.
Full Maparu.
Zrobiło się? Zrobiło się. Napraw lub ulepsz obiekt. Kurczę, no nie ma co naprawić, a ulepszyć ty na pewno nie potrafisz, bo nie masz żadnych skilli w tym temacie. Nawet te takie podstawowe pamiętam, że w niektórych są nawet zamontowane, w niektórych nawet widzę, że po dwa. O, te mocne krany i tak dalej to już chyba było dawno. O, kontynuuj modyfikowanie mocnych kranów, no to może się mu zaliczy. A ty w międzyczasie pójdziesz do drugiej łazienki i się załatwisz.
Balafina Garza.
Aha, możecie używać w taki sposób.
Baba Zorful Goots.
No okej. O, Sandra wróciła, jak to szybko zleciało. A nagrywam jakieś 8 minut. Mistrz ekologii jest martwy i przechodzi jako duch. To jest niepokojące. O, spełniło się, no to teraz pozostaje nam tylko po prostu zarabiać. Ty, moja droga, możesz wrócić do ćwiczenia tych przemów. I w sobotę może zajmijmy się twoimi przyjaciółmi. A dalej co potrzebujesz?
Wangle Fruit.
Dobra, to powiedzmy, że mamy to. To idź na randkę, zaktualizuj status w mediach społecznościowych, zdobądź złoto na dwóch urządzonych przez siebie przyjęciach.
Mniej 1000 obserwujących. Aha, mieliśmy zacząć. To za chwilę zajmiemy się tym portalem. Tobie na dzisiaj w sumie już podziękuję. Jeżeli chodzi o spełnienie aspiracji, no bo co, musisz zacząć chodzić do pracy.
Vamu.
Nic innego nam nie pozostało tak naprawdę.
Sufla Bopus Wogra.
O Jezu, kot marcuje.
Julie. Del.
Ta też ma po prostu mnóstwo rzeczy. W wyposażeniu muszę jej to wszystko wyrzucić. Te obrazki też w sumie. Ale chciałam zachowywać te projekty szkolne. Teraz tak pomyślałam.
Pita.
Ten regał jest zmniejszony, więc ja bym musiał na to wymyślić sobie jakiś regał. A, nie pokazałem wam do końca, bo tu jest teraz tak pusto. Tu mam te akty urodzenia, jak są jakieś ze szpitala. Ale może jednak bym jakoś to inaczej zrobił, te akty urodzenia i to może cofnął jednak tutaj. No nie wiem, zobaczymy, to jeszcze jest do przemyślenia. On poszedł odrabiać tę lekcję. O, nawet do swojego pokoju, jestem w szoku. A ty czemu tu stoisz? Czy żeby wolna wola była wyłączona? Oczywiście, że wolna wola była wyłączona. Dobra, teraz będzie mogła coś robić. Wypuść smok? Ale co, wypuszczasz ten smok tylko po to, żebym ja mógł to wciągnąć? No dobra, daj sobie spokój. Aha, no okej. Czy mogliśmy pojechać na przykład do jakiejś dzielnicy, gdzie jest zanieczyszczone i może tam wyciągnąć?
So.
Czy to by miało sens?
Yamul.
Nie mam pojęcia, jak to działa.
Rohore Azik.
No w sumie, czy jest mi to potrzebne.
Zena Garza.
A może byśmy zajęli się tobą w końcu z tymi świecami?
Fwib. Runa Thori.
Bo my tak z tymi świecami to kurde nijak. Tak, tylko ona ma zabawę bardzo nisko. A jest późno, to niech pogląda telewizję.
Veranoi.
Czy ten kot musi? Poproszę o piosenkę.
Shanawi.
Dobra.
Ooh.
A nie. Kim ja steruję? Odrobię selekcję? Ukończono. No dobra, to też oglądaj telewizję. No dobra, ty, moja droga, nie masz pracy domowej.
Scuba. And Juke.
Ogarnięte. O, super.
Wibisu. Bima Zashel Maparu.
Akurat teraz Gerard by mógł się wykazać, ale już w sumie się wykazał.
Ranga Yaga Ni.
<laughs> Więc nie będę trzeba nic robić. Oglądaj razem z matką Gerarda lekcję, no i tyle, no i co, i dzień minął. Wyobrażacie sobie, że ona sama z siebie poszła tworzyć świecę? Nowy dzień się zaczął, wszyscy idą do szkoły. Gerarda, ja ci nie wybrałem innego stroju, czy wybrałem? Teraz tak się zastanawiam. Widzę, Gerard się dzisiaj przebrał w coś innego, ale ty nie. Dobra, poszli, ty pewnie byś musiała, jak zjesz, to kota zawołać. Co ty jesz? Co to jest? A, ja zapomniałem, w ogóle fajny mod był na grupie pomidorsów. O Boże, usiadłem sobie tak wygodnie i byłem za daleko od mikrofonu przez chwilę. Żeby naprawić to, jak wygląda jedzenie w czwóreczce. Ale ja o nim zapomniałem, żeby go wrzucić w ogóle, jak zwykle. I wiecie, wtedy opróżniam folder pobrane i myślę o tych modach, a się okazuje, że ich nie wrzuciłem, nie? Oddaję cokolwiek.
To nikogo nie obchodzi. Och, uwaga powinna wystarczyć. Nie obchodzi mnie to teraz. Im to jest niepotrzebne do szczęścia. Gerardy wróciły ze szkoły, więc teraz muszę znowu dbać o resztę, czyli ty idziesz, moja droga, ćwiczyć przemowę, a ty pójdziesz coś zjeść. I jak sobie już coś zjesz... O, stwierdziłem, że idziesz się kąpać. Okej. Your choice. Zamienię sobie to, bo nie chce mi się, kurczę, już.
Mobsy Pop, Abba Zorpal U.
Boże, znowu jakiś duch. Mistrzyni wytwarzania. Spadaj. Powiedz mi, bo ty zjesz i w sumie lecisz do pracy. Chcesz zarobić 1000, więc to będzie ciężko w twoim przypadku, ale zobaczymy. Zobaczymy ile dziennie. Czy przez całe swoje nastoletnie życie da radę to zrobić, bo jeżeli nie, no to trudno, no Jezu. Tym bardziej, że nie zostało mu za dużo, bo tylko 8 dni.
Galpa Lanji.
Więc mamy tydzień. A jeszcze przypomnę, wampirze sprawy trzeba załatwić.
Yatafeb Karangi. Yathruya.
Okej, nasza królowa balu.
Fumu. China Taranka Yaturu.
Przyszła królowa balu. Halo? Może weźmy sobie ten gorący prysznic i zrobimy spotkanie jej klubu. Papryczki. Dobra. Ciekawe, czy Miłosz dalej będzie się tak gapił na Gerarda. A nie, nie będzie miał okazji, bo po prostu pójdą. Gerard pójdzie do pracy. Gdzie oni są? A, już lecą. Już się zbiegują. No, zdąży się przynajmniej wykąpać. Trochę to niepokojące, ale przygląda tylko Anna Capricciosa. Chyba, że teraz zauważam, że to jest Capricciosa. O, leci. Miłosz. No Miłosz byłby spoko, gdybym po prostu, wiecie, sprawił, żeby te ramiona w tej mojej rozgrywce jakoś były normalne, bo na kobietach tego tak nie widać, ale na tych facetach to wygląda trochę komicznie. O Jezu, znowu grajek. I jak już będziesz jadła, to możesz sobie tutaj poprawiać humor. Marudź o niesprawiedliwości życia. Wiecie, musimy te przyjaźnie ogarnąć. Zanim oni wszyscy odejdą po prostu z tego klubu, bo będą za starzy. Narzekaj na koszt ogrzewania w takim wieku w ogóle, kogo to obchodzi? Oni przyszli w dwójkę? A nie, przyszła jeszcze. Nas nie była piątka? Aż muszę zajrzeć. Krystyny nie ma. To bo nie była Krysia. Nie, to jest Krysia. O, idzie druga Krystyna. <laughs> Znowu zapomniałem. Ale Pająksowej tu nie ma?
Ah.
To ile ona ma lat?
Dag.
A może ją już usunęło? Bo może już jest dorosła po prostu i dlatego.
Ah. So.
Młoda dorosła, to może tak być. Gadasz sobie z nimi, bo ja bym chciał, żeby ci dorosło trochę.
League. Alan.
Wyraź uznanie. Zapytaj, jak minął dzień, cokolwiek. On ma siwe włosy?
Ah.
Ma, rzeczywiście.
Anka Kor Cool.
Ciekawe, jak będą się te skóry niedługo zachowywały.
Wagana.
Ale jakby ja się tego dowiem bardzo w późnym czasie.
Suba. Epite Shamagra.
No bo zanim tutaj będą jakieś, wiecie, dzieciaki w tym Legacy, no to trochę potrwa, nie?
Alashaba. Hakoy Luma. Orabay. Hey.
Jeszcze z jakieś... Ile odcinków? Jest jakieś dwa.
Crazy.
Aż zaczną się w ogóle jakiekolwiek pomysły na dzieci rodzić.
Mativo. Hidame.
Jaki Miłosz jest smutny.
Wabish. Rezo Tharba.
Masz tak jakiś przyjaciół w końcu? Nie masz. Dobra, wiesz co, bo ty nie jesz ani nic nie robisz. Skup się tylko na niej. Rozsiewaj plotki.
Zana Hoy Tombra Abazirik.
To jest, a to jest nie, to jest złośliwe.
Ooh, ooh, ooh.
To może być plusem, może być minusem.
Shalbo Bempi Wants.
Entuzjazmuj się kotami.
Wabu.
Zapytaj o zawód. Ona nic nie robi.
Shabini. Dabishi Slekum.
Mimo że jej rozkazuję.
Go.
Szepcz o zauroczeniu może, co? O, wkomponuj się w nią. Idealnie będzie się jej szeptało w sumie wtedy.
Whoa.
Obejmij.
Viba Debu Plebo.
Wyraź uznanie. Zdobyte odczucie? Z kim? Jakie? Chcę wiedzieć jakie.
Nusoda.
Gdzie to jest?
Muchi B.
Chyba jednak nie zdobyto.
Tenova.
O, przyjaciółka.
Rashu.
Ona już jest twoją przyjaciółką, dobra.
Shensiba.
To nieważne.
Karu.
A Miłosz? Miłosz nie jest, bo to są takie ludki, takie przytulone, a te są takie oddalone. Szepcz o zauroczeniu. To zadziałało, no to w sumie <laughs> why not? No, Miłosz, dajesz. Bo ty jesteś partią.
Parsakong.
Dobrą. Chyba.
Ebene.
Trajko czy ulubionym zespole.
Kendra Slocum
Rolshba.
Obejmij.
Shibarg Lorsch.
Będzie szczęśliwszy, popraw humor. Spróbuj pocieszyć.
We said Gafa.
No i może wtedy będziecie przyjaciółkami. Wiecie, od przyjaźni do miłości to nie jest daleko.
Good.
Gdzie on polazł?
Huh.
<gasps> O Boże, wlazł Sandrze do łazienki, jaki głupi. No i teraz się transportuje, teleportuje w jakieś dziwne miejsce.
Sonoy Zon. Wasusa.
Pokaż mu zdjęcie jeszcze. On jest smutny i dlatego mi idzie tak źle. Rozmawiaj o tostach z serem. Boże, ale cię... On jest zły. O. Zrobiliśmy to? To kto... Skąd się tobie wzięła trzecia przyjaciółka? Miłosz, Anna, okej, nastolatki. Ale Emilia nie jest nastolatką. Norbert też nie, Antoni też nie. A, Gerard chyba się wliczył w to. Dobra. Tak, idź spać, dokładnie. Wszyscy idą spać i kończymy ten dzień. O, już kolejne wampiry przychodzą, chyba starają się nam przypominać. A właśnie, ile tyś zarobił? 76 simoleonów. Musimy coś zrobić, żebym dostawał awanse w tej pracy. Dzień numer 3 zaczynamy jak zwykle od siku i jedzenia. Typowo. Typowo po prostu w mojej rozgrywce. Dlaczego to leży tutaj? Odłóż to pranie. Nie mam pojęcia, co oni robią. W międzyczasie pokazał mi się komunikat o tym, że utrzymałem neutralność emocji przez 48 godzin. Dobrze wiedzieć.
Cokolwiek. Tu wszystko brudne. Czy ty idziesz dzisiaj do pracy? Idziesz. I wciąż nie masz tego poziomu logiki. To mnie trochę denerwuje. I pewnie nie dasz rady tego zrobić, bo jesteś bardzo głodna. Kurczę. A już ma i tak ocenę wspaniałą, więc powinna dostać ten awans teoretycznie. O Boże, tak, fajnie, fajnie. Wiem, że się przyjaźnią. Dobra, tyle ci starczy. Weź tą logikę jeszcze zrób, bo jestem ciekaw, ile ty tam masz tego. O Jezu, tak mało paska. Jakbyśmy się uparli, to może byś jeszcze dała radę to ogarnąć. Chociaż znając życie, to nie. Chyba tak na ostatnią chwilę ewentualnie. Chociaż może się tam spóźnić, wiecie, godzinkę. Nic się nie stanie. Tym bardziej jak nabije punkt. Dokładnie o to chodziło. Dobra, a wy co, jeszcze nie wstaliście? Aha, dźwięk, że ktoś się posikał, a nikt się nie posikał. W porządku. Ty się kąp, ty moja droga, idź coś zjedz. A potem sobie oglądaj telewizję i my zobaczymy, co my tu dalej mamy z tobą. Musimy pójść na randkę. Zaktualizować status w mediach społecznościowych, zdobyć złoto na dwóch urządzonych przez siebie przyjęciach. O Jezu, to z tymi przyjęciami to będzie kiepsko. Bo to by dzisiaj musiało być to przyjęcie. Ale przyjęcie i randka jednego dnia?
Oh.
Co ty robisz? Chyba chcesz być zresetowana. Proszę bardzo. Weź sobie resztki. No i co? I chyba Miłosza zaprosisz na tę randkę, co? Ja tak o nim myślałem od dłuższego czasu. Tylko ja muszę oczywiście w kasie, bo te ramiona to są dla mnie nie do zaakceptowania. Nikt tak nie wygląda. Chyba. Jest zaproś na randkę? O, tak ciężko będzie zaprosić na randkę kogoś, z kim nie masz relacji.
Girgazez. Pishanor.
A zaproś go tak po prostu.
Drew?
I może jak jakoś tak relacji nabierzecie jakiejś sensowniejszej, to może się zgodzi. Tym bardziej, że już się najadłaś i naoglądałaś. Ty nie jesteś głodny? Jesteś, ale wolisz grać. Proszę bardzo. Ty już rezygnuj z jedzenia. No i dzwoń do tego kolesia, zobaczymy, co z tego wyjdzie. On chyba przyjdzie, o właśnie. Z tej strony. Dobra, już go trzeba pocieszyć na dzień dobry. No, polecieć tutaj, polecieć tutaj. Czemu on jest wiecznie smutny?
Zane.
Może ktoś zmarł z jego rodziny?
Jose Swap.
Ulak Shusha.
Zane Bador.
Powiedz jakiś dowcip, popraw
<laughs> Taba
Harney Vay.
humor, popisz się strojem, podziel się celami życiowymi.
Bondo Be Bakala. Kwambu. Goofa. <laughs> And Goofa.
O, bliskość.
Yaba Sample
Już nie jest zepsuta gra, bo już bym po prostu miał, wiecie, przyjaźń na najwyższym poziomie. Dobra, zaproś do patrzenia w chmury. Czy ten poszedł do tej pracy?
Benchweek Habaya?
On ma na... Nie, na którą? Na 17 to za 2 godziny, dawaj twoja książka. Nie masz jej, to otwórz mi tu. Przeczytaj dalej.
Bo ty musisz nabijać te punkty.
Inga.
Kiedy twoja siostra tutaj jakieś przyjaźnie realizuje.
Wanuba?
Ona jest w połowie tego paska?
Kama? Rimples?
No powiedzmy, kolejne? Nie. Przyjaciel. Jest, on jest nieprzystępny, ponury i zły.
Rumis.
O Jezu, to będzie takie wyzwanie. Już lubię, już lubię, już lubię tę relację, po prostu wiecie, bo to nie będzie takie proste i banalne, bo on jest bardzo przystojny, więc on by mi do Gerardy pasował.
Blue.
Więc why not? Nieważne, że pada, nie? A możemy już robić flirty? Nie możemy.
Oh.
Tym na dzisiaj niestety zakończymy. Jak widzicie, ta relacja jest bardzo trudna do zrealizowania.
No.
Boję się, że mi się nie uda, ale jakoś taki postawiłem sobie dziwny cel, żeby oni byli razem i mam nadzieję, że to wyjdzie.
Yaba. Sharuna Zani. Amki Habs Scuba.
Postaram się go między odcinkami trochę zedytować, żeby jednak te ramiona były jakieś takie szersze. Ale to zobaczycie pewnie w następnym odcinku.
Waymo.
No nic, dzięki wielkie za oglądanie i sorry, że dopiero w piątek odcinek, ale niestety tak wyszło. Musiało tak wyjść. Jeżeli wam brakuje odcinków, to macie bardzo dużo na moim kanale do oglądania innych rzeczy, więc wiecie. Playlisty są na kanale dostępne, wszystko jest ponumerowane, ładnie zrobione, można sobie tylko klikać i oglądać.
Ooch.
Coś mi się ta rozmowa nie klei, chyba mój plan nie wyjdzie.
Grimfili.
Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia w następnym. Cześć.